Cześć kochani! Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. Dzisiaj będzie pora na ulubieńców miesiąca czerwiec. I zaczniemy może od pielęgnacji. Pierwszą taką rzeczą jest Altera olejek do ciała limonka i oliwka. Ona dla mnie tak naprawdę pachnie zieloną herbatą z cytryną. Bardzo ładny zapach, naprawdę. Nie dość, że nawilża. Co prawda jest mało wydajny i kosztuje chyba około czternastu złotych w cenie takiej regularnej, w promocji około dwunastu. To naprawdę za, dla samego zapachu według mnie nawet chyba opłaca się to kupić, bo naprawdę ślicznie pachnie, nawilża i bardzo mi się podoba. Już wspominałam wcześniej w moich wcześniejszych bodajże ulubieńcach o też Alterze, tylko o innym, chyba tam był z granatem, ale zapach mi się nie podobał, a ten naprawdę nie dość, że jest bardzo fajny, to jeszcze ślicznie pachnie, więc tak serdecznie polecam. Kolejną rzeczą będzie też do ciała. O, przepraszam, ale ktoś chodzi <laughs> i słychać jakieś odgłosy dziwne, ale nie przeszkadzajmy sobie. Będzie Tołpa, balsam wygładzający, odżywczy do ciała. Niestety on ma parabeny w sobie. Tak, ale też ślicznie pachnie. Też taką cytrynką jakby. Ślicznie, naprawdę bardzo ładnie. On też, on niestety nie jest wydajny, ale daje takie super uczucie nawilżenia. Yy, tak, też to jest jeden z tych balsamów, który po prostu czujemy, że, że wchłania się w nasze ciało i, i daje takie przy, przyjemne uczucie. Bardzo, bardzo fajne i nie daje właśnie takiej tłustej za to powłoki. On się wchłania dosyć tak, yy, jak, jak powinien. On mi się naprawdę bardzo podoba, ale yy, Inez wspominała, że Inez osiemdziesiąt dwa, że, że chyba właśnie o ten chodziło jej, że yy, są takie same w, z firmy Tołpa, tylko produkują dla, dla Biedronki yy, tylko jakieś limitowane wersje, co jest podobno w skład, skład takie samo. I będę polowała w takim razie na Biedronkę. Ja nigdy tam nie zaglądałam za bardzo na ten, do tych kosmetyków, bo kiedyś miałam i mnie uczulił, ale na, na pewno zaglądnę, będę się starała tam to znaleźć i nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, ale to chyba z tej serii Be Beauty, nie jestem pewna, zobaczę, właśnie będę musiała sprawdzić jeszcze raz. Na pewno w jej e, filmikach e, gdzieś znajdziecie, ja Wam może podam e, linka do, do jej kanału w ogóle i, i może do tego filmu, jak mi się uda znaleźć, ale ten jest bardzo fajny. Kolejną rzeczą z Glossy Boxa z Clarena e, luksusowy krem z mikrokolagenowy z peptydami. On, ja zauważyłam właśnie, że ostatnio chyba kremy tak na mnie działają, że niestety raz czuję super nawilżenie, raz trochę, trochę jakby była skóra taka mm, sucha, taka, mm, nie wiem jak to określić, płaska? No nie wiem, czy to dobre określenie, ale, ale ten y, bardzo mi się spodobał.
Ale w sumie tak naprawdę do końca nie wiem dlaczego. Bo yy, nie widzę jakiegoś wielkiego poprawy, jakichś zmarszczek. Ja tutaj mam na szyi, one zdradzają tak naprawdę mój wiek. Mm, ale nie wiem, podoba mi się po prostu. Może nawilża, tak, na, na, na pewno nawilża. Skład ma niestety długi, ale nie wiem, no po prostu go lubię. To jest taki dziwny kosmetyk, którego nie mogę rozszyfrować jak na razie. Więc nie wiem, czemu jest w sumie w ulubieńcach. Nie wiem, no bo mi się po prostu podoba, ale dlaczego to jest ciężko mi określić. Eee, pewne, pewnie wszystkie mnie teraz odsk-, odsyp-, odsubskrybujecie? <laughs> Nie, może nie. Ale kolejną rzeczą, w takim, chciałam specjalnie, zostawiłam Wam kartonik, y, to jest gąbka koniak do demakijażu, oczyszczania, nawilżania twarzy, szyi i dekoltu. Ja nie próbowałam y, zmyć demakijażu tym, bo uważam, że to jest raczej niemożliwe. Ale za to, jeżeli chodzi o takie zmycie, y, umycie po prostu po, maki-, po demakijażu twarzy, to widać na przykład na tej gąbeczce y, dalej podkład, że jednak jeszcze był, więc uważam, że to się naprawdę opłaca się coś takiego mieć. To jest, kosztuje gdzieś koło piętnastu złotych, ja go kupiłam za około osiem pięćdziesiąt, coś takiego. On niby ma być twardy, ale u mnie on, on dochodzi do takiej, twardszy się raczej nie robi. A używam go chyba rano, bo zazwyczaj go używam rano i wieczorem, czasami się mi się zapomnę, ale robi taki bardzo delikatny masaż. I na samej skórze tak tego może nie czuć, ale jak przejedziemy tutaj na usta, to wtedy czuć właśnie, że, że tak masuje w fajny, przyjemny sposób. I dobra, tyle będzie z rzeczy pielęgnacyjnych. Teraz przechodzimy do e, kolorówki. I tak, może. E, Affinitone. Bardzo mi się w sumie spodobał ten podkład, z tym, że u mnie się świe-, świecę się po nim, bardzo szybko się zaczynam po nim świecić. Ale jeżeli na przykład Synergenem, yy, pudrem w, yy, w kamieniu, no może być sypki, tylko że przypudrujemy yy, puder, to wtedy to jest bardzo podobny yy, efekt do, do, do Clinique'a Anti-Blemish Solution. Więc bardzo fajny, tylko trzeba go przypudrować. I też się długo trzyma, daje takie rozświetlenie na twarzy. Ja go teraz mam teraz, mam nadzieję, że Wam się podoba, że efekt, bo mi się na przykład taki efekt bardzo podoba. I też jest właśnie, jestem przy... Nie, nie jestem tym przypudrowana, więc skłamię, nie. Ale on też jest bardzo właśnie fajny i też się długo trzymają. One się, jak, jak połączę te składniki razem, to, yy, to bardzo fajnie się trzyma. Z tym, że zazwyczaj używam tu dziesiątki Ivory, ale czasami mieszam z nude z dwudziestką jedynką. Yy, tutaj yy, na środek daję inaczej trochę niż większość. Na środek daję ciemniejszego, a tutaj po prostu widać wtedy, bo mam strasznie białą szyję.
żeby zmieszać tą jaśniejszą. Ale bardzo fajne. Kolejną e, jest Bad Gat, Bad Gal e, Lash z Benefita. To jest tusz, który był dołączony do gazety. Ma taką dużą, wielką szczotkę. On jest nawet niezły, ale to też nie jest mój ideał. Trochę wydłuża. Nie klei jakoś bardzo rzęs. W sumie myślę, że wielu dziewczynom by się bardzo spodobał, ale z taki, dla takim dziewczynom, które mają swoje ładne rzęsy długie. Ja mam swoje krótkie, więc to nie jest też idealny dla mnie efekt, ale myślę, że, że to jest coś godnego naprawdę polecenia. Jak na razie dalej szukam swojego tuszu i nie, nie znalazłam. I kolejne rzeczy to będzie coś, co używam tak naprawdę już miesiącami. I to jest bardzo tani, bo kosztuje koło, nie wiem, kilka złotych. Z My Secret Double Effect Eyeshadow. I to jest czterysta dwa numer. I to jest taki skrzący się bardzo, ma mnóstwo takich drobinek. I ja go używam tutaj w załamanie y, oczu, w, załam-, w kąciki, w kąciki oczu y, dodaję, żeby ładnie rozświe-, rozświetlił. I nieraz jak mam jakiś ciemniejszy cień, to go tutaj tak podciągam tutaj na powiekę, żeby to dalej dało taki bardziej większy efekt rozświetlenia. I ostatnią rzecz jest, ale chodzi tylko o kolor. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Yy, Bell Airflow Lotus Effect, Effect i to jest zero cztery. Nie widzę, żeby to był jakiś yy, nazwa. zero cztery. On jest bardzo fajny, ładny kolor, śliczny kolor, ale niestety ma wielki jeden minus. Yy, farbuje paznokcie i to dosyć mocno, dlatego yy, lepiej mieć podkładowy jakiś yy, lakier wcześniej na paznokciach. I to jest yy, to wszystko. Troszkę się zamotałam, przepraszam za to. Mam nadzieję, że, yy, że wy dalej będziecie lubić. Chciałam Was bardzo serdecznie pozdrowić i myślę, że uda mi się jeszcze może dzisiaj nawet nakręcić, ale nie wiem kiedy wrzucę e, haul. Jest tego troszkę i będę musiała przystopować z zakupami, bo jednak chyba coś mi odbiło. <laughs> Ale naprawdę strasznie jakoś się wkręciłam i mam nadzieję, że, że to minie, bo po prostu mój portfel już płacze, kwicze. Dobra, to nie przedłużam. Pa dziewczyny, trzymajcie się.